Hansi Flick w swojej krótkiej bądź co bądź karierze trenerskiej dokonał praktycznie niemożliwego. W piłce klubowej spędził niecałe 3 lata, wygrywając aż 10 trofeów. Najpierw 7 z Bayernem, a teraz 3 z Barceloną. Obie te ekipy pod jego wodzą były jak prawdziwe maszyny i rozjeżdżały po kolei niemalże każdego przeciwnika. Dzisiaj w piłce na okrągło przyjrzymy się temu, jak dokładnie Hansi Flick przeszedł piłkę nożną dwa razy i jak dobrym tak naprawdę jest trenerem. Żeby jednak lepiej zrozumieć postać niemieckiego szkoleniowca, warto przyjrzeć się jego początkom. Jak większość świetnych trenerów, Hansi na początku był piłkarzem. Jego kariera zawodnika może i nie była niezwykle imponująca, ale przez 5 lat bronił on barw Bayernu, wygrywając 4 mistrzostwa. Jako piłkarz nie wyróżniał się jakoś niesamowicie i nigdy nie zagrał w reprezentacji Niemiec, ale był solidnym defensywnym pomocnikiem, który imponował zaangażowaniem i determinacją. Gra w środku pola pozwalała mu widzieć bardzo duży obszar boiska. Dzięki temu Flick, który od początku był bardzo inteligentny taktycznie, bardzo szybko zdał sobie sprawę, że może być trenerem. Swoją karierę szkoleniowca rozpoczął jeszcze jako piłkarz, mając 31 lat. W trzeciej lidze niemieckiej w barwach FC Bammental spędził 4 lata i to tam zebrał pierwsze szlify jako szkoleniowiec. W 2000 roku Hansi trafił do Hoffenheim. Tam jako trener poprowadził zespół w 195 meczach, ale to wciąż nie był wysoki poziom, ponieważ Hoffenheim grało wtedy w trzeciej lidze. Rok po zwolnieniu z Hoffenheim Flick przeszedł do RB Salzburg, gdzie miał być asystentem trenera Giovanniego Trapattoniego. W tej roli nie spędził jednak dużo czasu, ponieważ zgłosiła się po niego reprezentacja Niemiec. W latach 2006-2014 Hansi był asystentem Joachima Löwa. W tym czasie nasi zachodni sąsiedzi rozegrali 111 meczów oraz wygrali Mistrzostwa Świata. Po tym sukcesie Flick przez 3 lata był dyrektorem sportowym niemieckiej kadry, a następnie kierownikiem sportowym w Hoffenheim. Latem 2019 roku został asystentem trenera Bayernu Niko Kovaca. W tamtym momencie był już ważną postacią niemieckiej piłki, ale jednak zawsze pełnił rolę drugoplanową. Z tego też powodu, kiedy 3 listopada 2019 w Bayernie ogłoszono, że to właśnie Flick będzie prowadził pierwszą drużynę, kibice nie mieli pojęcia, czego się spodziewać. W ten właśnie sposób docieramy do aktu pierwszego historii, jaką napisał Flick w europejskim futbolu. Obejmował on potężny zespół, który całkowicie dominował swoją ligę, ale znajdował się w niezbyt dobrym położeniu, czego symbolem była kompromitująca porażka 1-5 z Eintrachtem Frankfurt, po której zwolniono poprzedniego szkoleniowca. Od Flicka oczekiwano przede wszystkim powrotu do stabilności. Przez lata funkcjonowania w niemieckiej piłce dał się on poznać jako ten, który jest w stanie ją zapewnić i to oprócz braku innych opcji na rynku było jednym z głównych powodów, dlaczego został zatrudniony. Swoją przygodę z Monachium Flick rozpoczął w rewelacyjnym stylu. W pierwszych 4 meczach jego drużyna zdobyła 16 bramek, nie tracąc ani jednej, mierząc się odpowiednio z Olympiakosem, Borussią Dortmund, Fortuną Düsseldorf i Crveną Zvezdą. Później przyszły dwie porażki z Bayerem Leverkusen i Borussią Mönchengladbach, Ale od tamtego momentu zaczęła się pisać prawdziwa historia. Flick bardzo szybko wprowadził do drużyny zmiany. Jego hasłami stały się takie słowa jak intensywność, pressing czy szybkość. Bayern za poprzedniego trenera bywał trochę ospały i niezbyt aktywny. U Flicka nie było jednak gry na 50%. Zawodnicy mieli zawsze być w pełni zaangażowani i dzięki temu Bayern zaczął osiągać świetne wyniki. Sami piłkarze z biegiem miesięcy stali się prawdziwymi bestiami, jeśli chodzi o warunki fizyczne. Zawodnicy tacy jak Alphonso Davies czy Leon Goretzka przeszli nie tylko wyraźne transformacje sylwetki, ale też znacząco poprawili swoją kondycję czy wydolność i stali się symbolem nowej ery Bayernu. Robert Lewandowski był prawdopodobnie w swoim prime i w tym sezonie bił rekordy, które wcześniej ustanawiał. Cały zespół stanowił idealnie funkcjonujący kolektyw. Piłkarze wzajemnie się uzupełniali, motywowali oraz grali zespołowo. Od 11 grudnia 2019 roku do 23 sierpnia 2020 Bayern Monachium wygrał wszystkie mecze z wyjątkiem jednego remisu z RB Lipsk. Piłkarze Flicka sięgnęli po potrójną koronę, absolutnie rozbijając praktycznie wszystkich przeciwników. W Champions League wygrali wszystkie spotkania i stali się pierwszą drużyną w historii tych rozgrywek, która w ciągu jednej kampanii nie przegrała oraz nie zremisowała w nich ani jednego meczu. W Bundeslidze Bayern dominował całkowicie, a do tego dołożył także Puchar Niemiec. Symbolem nowego Bayernu stały się imponujące zwycięstwa, takie jak 4-1 czy 3-0 z Chelsea, a także kompletna demolka Barcelony 8-2 w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. W finałowym meczu Champions League było już dużo trudniej, ale Bayern i tak wygrał 1-0 z PSG dzięki bramce Kingsleya Comana. Mówiąc jednak o tych wszystkich osiągnięciach, nie można zapominać jednak o pozycji, w jakiej Flick obejmował klub. Otóż w listopadzie 2019 Bayern znajdował się w niepewnym położeniu. Z pewnością żaden z kibiców nie spodziewał się tego, co się wydarzy. Bayern bowiem nie tylko wygrał wszystko, co było do wygrania, ale zrobił to w stylu, o jakim nikt wcześniej nie śnił. Drużyna Flicka stała się maszyną pressingu, maszyną w defensywie i maszyną do strzelania goli. Ich mecze regularnie kończyły się pogromami, a defensywa była również szczelna, szczególnie w tych decydujących momentach. W 8 meczach Ligi Mistrzów, w których Flick prowadził zespół, Bayern stracił tylko 4 bramki. Kibice i eksperci wymyślali coraz to nowsze komplementy, ale tej dominacji nie dało się ubrać w słowa. Tak oto Flick swój pierwszy sezon w roli trenera poważnego europejskiego klubu zakończył, wygrywając wszystko, co się dało i tworząc maszynę, która była nie do zatrzymania. Mimo tego w takiej sytuacji oczekiwania względem drugiej kampanii Niemca były już dużo większe. Tak naprawdę Bayern zawiesił sobie poprzeczkę na najwyższym możliwym poziomie i wyrównanie tego wyniku byłoby prawdziwym cudem. Sezon 2020-2021 zakończył się jednak ponowną dominacją w Bundeslidze.
Szczególnie warto tu wspomnieć o rekordzie strzeleckim Lewandowskiego, który właśnie wtedy zdobył 41 goli, bijąc legendarny wyczyn Gerda Müllera. To właśnie Lewy był wtedy ostoją ataku Bawarczyków, choć to nie oznacza, że bez niego zespół nie potrafił funkcjonować. Wręcz przeciwnie, Bayern nie był w 100% zależny od Lewandowskiego, ale kiedy ten był na boisku, to korzystał z jego obecności najlepiej jak tylko się dało. Niestety w Lidze Mistrzów nie udało się powtórzyć ogromnego sukcesu. W ćwierćfinale Champions League z uwagi na choćby kontuzję Lewandowskiego, Bayern odpadł po wyniku 3-3 w ćwierćfinale z PSG, które ostatecznie przeszło dalej ze względu na lepszy stosunek bramek u siebie. To jednak nie zmienia faktu, że Bayern w tym sezonie sięgnął po 4 trofea, czyli oprócz Mistrzostwa Niemiec, klubowe Mistrzostwo Świata, Superpuchar Niemiec i Superpuchar Europy. W taki sposób Bawarczycy stali się drugim klubem w historii po Barcelonie, który zdobył 6 trofeów w rok. Bayern nadal był prawdziwą maszyną. Sezon rozpoczął od wygranej 8-0 z Schalke, a w trakcie tej kampanii zdołał wygrać choćby 4-0 z Atletico Madryt, 4-1 z Lazio czy 6-0 z Borussią Mönchengladbach. Mistrzowie Niemiec byli nie do zatrzymania, ale Flick zdecydował się odejść, ponieważ w tamtym momencie miał inny cel. W sierpniu 2021 roku Hansi objął krajową reprezentację. Ten epizod w jego karierze zdecydowanie jest tym najmniej pozytywnym, ponieważ mimo rewelacyjnego startu ostatecznie skończyło się bardzo kiepsko. W pierwszych 8 meczach Flick wygrał wszystko, zdobywając ponad 4 bramki na spotkanie i tracąc tylko 2. Później jednak w 17 spotkaniach Niemcy odnieśli tylko 4 zwycięstwa. Najgorsza była oczywiście porażka na mundialu w 2022 roku, kiedy to nasi zachodni sąsiedzi nawet nie wyszli z grupy. Mimo tej klęski Flick dostał kredyt zaufania i prowadził reprezentację jeszcze przez jakiś czas, lecz kiedy w 6 meczach towarzyskich jego drużyna przegrała z Belgią, Polską, Kolumbią czy Japonią, postanowiono, że Hansi pożegna się z reprezentacją. W ten sposób Flick na rok zniknął ze świata futbolu. Do tego momentu jego kariera była wyjątkowa, ale jednak naznaczona tym niepowodzeniem w reprezentacji. Wielu nawet kwestionowało jego wyczyn w Bayernie, mówiąc, że miał on genialnych piłkarzy, z którymi każdy by wygrywał i choć ten punkt widzenia jest stosunkowo nierozsądny, to Niemiec z pewnością miał coś do udowodnienia. Latem 2024 roku świat futbolu obiegła bardzo interesująca informacja. Hansi Flick został ogłoszony trenerem Barcelony. To była dla niego okazja, aby udowodnić, że jest jednym z najlepszych trenerów na świecie i rozwiać wszelkie wątpliwości co do jego osoby. Warto jednak wspomnieć, że sytuacja Dumy Katalonii w tamtym okresie nie była najlepsza. Drużyna, choć posiadała gigantyczny potencjał, to nie miała praktycznie żadnych zdolności do funkcjonowania na rynku transferowym oraz była pogrążona w swego rodzaju marazmie po bardzo przeciętnym sezonie za kadencji Xaviego. Flick, który trafiając do większości innych europejskich drużyn mógłby liczyć na solidne wzmocnienia, tutaj otrzymał jedynie Daniego Olmo, czyli pomocnika wyjątkowego o gigantycznych umiejętnościach, ale jednocześnie bardzo dużej skłonności do kontuzji.
Jednocześnie Niemiec stracił swojego rodaka, a wcześniej kapitana Barcelony, czyli Ilkaya Gündogana. W sezonie 2023-2024 pomocnik był jednym z najlepszych piłkarzy Barsy i jego utrata mogła oznaczać spory cios. Hansi, który przychodząc do Blaugrany jasno mówił o tym, że chciałby ściągnąć defensywnego pomocnika oraz lewego skrzydłowego, nie otrzymał żadnych wzmocnień na tę pozycję. Początek sezonu był jednak naprawdę solidny. Zaczęło się od trzech zwycięstw 2-1 z Valencją, Atletikiem Bilbao i Rayo Vallecano, a później przyszły triumfy 7-0 z Realem Valladolid i 4-1 z Gironą. Następnie wydarzyła się porażka w Champions League z Monaco, ale kolejne dwa mecze udało się wygrać. Niestety początek kampanii mimo relatywnych sukcesów został okupiony ogromnymi stratami. Na początku sezonu Barca straciła podstawowego obrońcę Andreasa Christiansena, a po miesiącu gry także podstawowego bramkarza Marka Andre ter Stegena. Przez kilka kolejnych miesięcy bramki Dumy Katalonii bronił Iñaki Peña i dopiero po jakimś czasie Wojciech Szczęsny zajął miejsce między słupkami. Mimo tych wszystkich przeciwności losu w pewnym momencie stało się jasne, że Barcelona jest naprawdę potężna. Ostatecznie pokazał to październik, kiedy Barcelona odniosła 5 zwycięstw, z czego dwa były naprawdę niesamowite. W trzecim meczu fazy grupowej Ligi Mistrzów Blaugrana pokonała Bayern Monachium 4-1. Ten sam klub, który kilka lat wcześniej wygrywał z nią 8-2, kiedy Flick był jeszcze trenerem Bayern. Dosłownie 3 dni później Barcelona rozbiła Real Madryt 4-0, mimo tego, że w poprzednich klasykach to królewscy dominowali. Z biegiem czasu Barca przestała być traktowana jako zespół, który po prostu jest w dobrej formie, a stała się jedną z najbardziej przerażających drużyn na całym świecie. Pomimo kilku wpadek i trudnej końcówki 2024 roku, Duma Katalonii wciąż regularnie wygrywała. 12 stycznia 2025 Real Madryt miał okazję, aby wziąć rewanż za poprzednią porażkę w klasyku. Mimo tego w finale Superpucharu Hiszpanii Barca nie zwolniła tempa i wygrała 5-2. W tym samym miesiącu odniosła jeszcze takie zwycięstwa jak 5-1 z Betisem, 5-4 z Benficą czy 7-1 oraz 5-0 z Valencją. Duma Katalonii stała się najbardziej ciekawą do oglądania drużyną na świecie. Ich mecze były pełne bramek, a nierzadko niesamowitych zwrotów akcji. Duma Katalonii przeszła przez ten sezon jak burza, a w jego końcówce wygrała Puchar Króla, pokonując Real Madryt 3-2, a także odniosła zwycięstwo w czwartym El Clasico, wygrywając 4-3. Real Madryt przez ten rok był cieniem Barcelony i chociaż w pewnych momentach meczów miał nad nią lekką przewagę, to koniec końców z boiska schodził albo jako przegrany, albo nawet upokorzony. Jedyne, czego zabrakło Barcelonie do pełni szczęścia oprócz Mistrzostwa Hiszpanii, Pucharu Hiszpanii i Superpucharu Hiszpanii, to rzecz jasna zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Tam Duma Katalonii, mimo że była jedną z najlepszych drużyn fazy grupowej, a później pewnie przeszła przez 1/8 finału i ćwierćfinał, poniosła porażkę w półfinale z Interem Mediolan po niezwykle zaciętym boju.
Ostatecznie Barcelona Flicka w 60 meczach odniosła 44 zwycięstwa, 7 remisów i poniosła 9 porażek. Styl gry drużyny z sezonu na sezon zmienił się nie do poznania. Nagle Barcelona stała się jedną z najbardziej ofensywnych drużyn na świecie i zdobyła aż 174 bramki. Oczywiście nie można zapominać, że jednocześnie straciła 72 gole, a jej defensywa często była bardzo nieszczelna, ale to nie była wina nieszczelnej obrony, tylko tego, jak odważną grę proponował zespół Flicka. Jakby tego było mało, piłkarze, którzy wcześniej funkcjonowali w niezbyt przyjaznym środowisku, pod wodzą Niemca stworzyli prawdziwy zespół, który miał naprawdę świetne zgranie. Chemia w ataku między Lewandowskim, Rafinhą i Yamalem stała się niesamowita, a każdy z tych zawodników miał kluczowy wkład w sukcesy Barsy. Yamal czy Rafinha zagrali sezon na poziomie złotej piłki, a Robert Lewandowski nawiązał do najlepszych czasów swojej kariery. W pomocy Pedri był praktycznie nieskazitelny, a w defensywie brylowali Inigo Martinez, Cubarsi czy Koundé. Wojciech Szczęsny również miał wiele dobrych momentów i chociaż nie był głównym bohaterem Barcelony w tym sezonie, to na pewno bez niego ta kampania mogłaby się potoczyć inaczej. Flick wydobył z dumy Katalonii to co najlepsze. W jego zespole praktycznie wszyscy idą do przodu. Niemiec mimo bardzo wąskiej kadry daje szansę wychowankom i stara się rotować składem i chociaż w tym sezonie nie wyglądało to idealnie, to wszystko wskazuje na to, że w kampanii 25-26, kiedy Barcelona ściągnie kilku piłkarzy, sytuacja będzie wyglądać dużo lepiej. W tym momencie Barsy boi się każdy. Czas pokaże, czy ten stan rzeczy się utrzyma, ale na ten moment Hansi Flick prezentuje coś niesamowitego. Oceniając go jako szkoleniowca, myślę, że musimy stwierdzić, że to absolutny geniusz. Wiadomo, że wciąż mamy stosunkowo małą próbkę, bo to tylko 3 lata w topowej europejskiej piłce, a także 2 lata w reprezentacji, ale jakiekolwiek dyskredytowanie osiągnięć Niemca byłoby w tym momencie bardzo nierozsądne. Porównywanie Flicka do trenerów pokroju Kloppa, Guardioli, Ancelottiego czy Enrique może w tym momencie nie mieć dużo sensu, przynajmniej patrząc na całokształt, ale jak mówimy tylko o tym momencie, to jest to zdecydowanie jeden z najlepszych trenerów świata. Teraz rodzi się jedynie pytanie, co pokażą kolejne lata i jak będzie wyglądać Barcelona Hansiego Flicka. Zachęcam do tego, abyście dali znać w komentarzu, jak wy widzicie tę drużynę w przyszłych sezonach oraz czy albo kiedy waszym zdaniem niemiecki szkoleniowiec sięgnie z Barsą po Ligę Mistrzów. W tym miejscu mam jeszcze jedną specjalną informację. Jeżeli chcesz mieć wcześniejszy dostęp do wszystkich materiałów na tym kanale, dostęp do wyjątkowych filmów tylko dla wspierających i możliwość decydowania o przyszłych filmach, zachęcam do wspierania tego kanału. W ten sposób razem budujemy społeczność Piłki na Okrągło. Ja zyskuję środki na dalszy rozwój kanału, a ty unikalne korzyści. Oferta dla wspierających znajduje się obok przycisku subskrybuj i z góry dziękuję wszystkim za skorzystanie z niej. Tymczasem trzymajcie się i słyszymy się już niebawem w Piłce na Okrągło.